Siemanko, z tej strony Arek. Co, przedstawiam wam White'a, który tutaj w okolicznej miejscowości był wywalony z samochodu. No i co? I jak widzicie, piesek sika ze strachu. Mega się boi. Coś oswajamy go, próbujemy. Nabiera zaufania, już teraz nie gryzie. Więc coś tam udaje się zrobić. Co mogę wam powiedzieć? Piesek błąkał się po tej miejscowości trochę czasu. Dostaliśmy zgłoszenie, pojechaliśmy, zabraliśmy go. I co, oswajamy? Szukamy mu fajnego domu. Nazywa się Łajcik. Tak jak widzicie, strach jest niesamowity. Co, zostawcie serduszko, udostępnijcie go. A może ktoś się zgłosi i go zabierze, co? Pomożecie? Łajcik. No, trzymajcie się na razie.